Pull up in a ride, yeah, I painted with some decals. I ain't never stop, can't be trusting any females. Got a shorty blog, had a texting through the.
Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Nubarron. E, w ostatnim odcinku jakiś przyszedł pan wróżka, czy jak tam on był, e, i zabrał nam biedną chmurę. Teraz musimy znaleźć, chwilę, ja sobie nawet zapisałem na kartce. <laughs> E, golden, jakiś tam golden fla-, e, złoty kwiat, a bloody slime jaj. No, takie tam bzdury jakieś mamy przynieść. No cóż, pora poszukiwać. Odnajdziemy tą chmurę i będziemy teraz Darthem Gnomem. O to mi chodzi. Zrobić, by główny bohater stał się zły. Zginąłem. Ała. Wow. Patrzcie, okej. E, mamy już jedno. Teraz widzę, jak jestem be-, teraz bezbronny, bez chmury. E, też przepraszam jeszcze, jeśli, e, wideo będzie przycinać. Ale coś mi się dzieje z O B S-em od jakiegoś czasu. Ale mam, na-, mam nadzieję, że nie będzie wam przycinać. Już jakiś przedmiot mamy. No i idziemy dalej sobie. Darth Gnom. W ogóle musimy wymyśleć nazwę i imię dla naszego gnoma, bo nie będę go cały czas nazywać Darth Gnom. E, może Jan. O, Gnom Jan. Darth Jan. Już mi się podoba. Ała. Czemu jest u mnie jak na moim... Czemu jest jak w lesie? W lato. Wszędzie, wszędzie kom-, komary jakieś. Wolno ode mnie komary jakieś są. <laughs> Boom. Muszę tam jakoś przejść.
Jaki to zajmie trochę czasu. Nie. No mówię. Nie jest to takie łatwe. W żadnym z, w żadnej rzeczy nie jest łatwa rzecz. A czekaj, ale to wszystko wyeksplorowane, ok, nieważne. To polećmy może tędy. No i spoko. Dlaczego nie może żadnego z tych schodów walnąć pięścią? Nie wiem, uderzyć? Technicznie skorupiaki i owady, więc na uderzenie to gwiazdka powinna być. To jednak ten sobie przejdziemy. Koledzy. A właśnie, e, robię e, Discord, e, który e, robi Discord Roleplay, by the way, koledzy. Fanowie i fanki. No. A więc chyba spoko. Super. Au. Czyli jednak tędy nie przejdę sobie. To jest tak wkurzające tutaj dźwięk. Łeb mi za chwilę zacznie chyba boleć. Okej. Słuchajcie, jak zawsze w takich sytuacjach zamiast pomyśleć, to e, pora wykorzystać z magicznej rzeczy, czyli YouTube'a. E, jeszcze się napiję wody. Tak przy okazji sobie wziąłem wodę do dzisiejszej gry. Uwielbiam się obrać. E, no i cóż, e, za chwilę się widzimy. E, okej. Ogarnąłem to chyba. A teraz, koledzy, musimy się cofnąć. Jakby teraz ogarnąłem, jak, jak to, o co w tym chodzi. O. Dzięki, koledzy. Jesteście bardzo mili. E, I musimy dolecieć do tamtej całej rzeźby na górze. O.
No i też coś jest. Tak więc super. Chyba. Tup, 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 tup. Ja zupełnie gdzie indziej chyba poszedłem. Chyba. Ja tam mam wrócić do tej całej rzeźby, zgaduję. A rzeźba była tam. Wow, super, dzięki. E, bardzo się nie zamykajcie, proszę. Ała. Bum, e, dwójkę tam wyminąłem. I teraz wskakujemy na górę. No i bum, wsadziliśmy jedno. To musimy jeszcze takie inne kształty znaleźć. Pasuje to wszystkie powkładać. Dzięki, gruby. Nie! <laughs> O nie, no. Okay. Daj to się... się... No, no i nie ruszył się. Żyję jeszcze. To jest dziwne. Zawsze gdy mi się nie udaje, to umieram. Jak właśnie teraz. Okej, musimy mieć teraz plan. Wskakujemy? No nie. A. <laughs> Get good! Get good, jak to się mówi, gruby. Okej, jeszcze musimy znaleźć kwadrat, takie większe koło chyba. I chyba tak. Musimy znaleźć. Jo, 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 koledzy. Spokojnie.
Okej, nie waży chyba. I mamy jajo salamander. Chwila, a to ma, jeszcze mamy to gdzieś wsadzić. Chyba, nie wiem. To musimy teraz zwrócić to jajo salamander, czy jak? Jakby nie za bardzo rozumiem. Czy mamy iść z tym jajem dalej? Na pewno z tym coś będzie. Trzeba zrobić. Tylko za cholerę wie co. Musimy tam zgaduję pójść na dół. Bum. Nie! Ja właśnie nienawidzę tego. Czemu to takie jest? Okej. No cóż, to idziemy. Hop, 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 hop. Ale tempo owady. Przepraszam, że tempo tak wyzywam te owady. Ale to tempo i tyle. Ja tak mówię. Jak tak mówię, to są tempa. Ja nigdy się nie, ja nigdy się nie mylę. Tam jeszcze jest przejście, sobie to sprawdzimy. Jakiś sprinter? Yo, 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 kurwa. Mamy e, Richard, King of Gnomes, mamy tu coś. Richard was the first wear the lucky hat. Thanks to the... He freed the gnomes from serfs and became the king. Super. Super, za, za, brawo. Musimy mu gratulować. Dziękujemy temu królowi gnomowi.
Klaszczemy mu. E, Lucky Hat Part one. After some time, King Richard got tired of the gnomes who were always asking for his help to solve their problems. He decided to get rid of the Lucky Hat and his cave, blah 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 blah. Gnome found the Lucky Hat in the cave where King Richard had... No super. Aha, aha. Czyli mieliśmy tu e, króla, który e, uratował nas od sylfów tych całych. Poczekamy trochę. Jak na to wskakuje, to znika, okej. Pięknie, piękniutko. Nie? Okej, e, gdzie jesteśmy teraz? Tutaj jesteśmy teraz. Nie wiem gdzie, nie wiem co mówię. Jestem szalony. Cóż. Ała. Widzisz, jaką, widzisz coś podobnego do maski z kolcami. Co robisz? Podchodzisz do tego. Powiedział Rodent. Gdzieś tutaj trzeba wejść, ale nie wiem gdzie. To trzeba podnieść? Nie. Nie wiem, to te wszystkie selfie bym wymordował i tyle. Po kłopocie. Trudno, że, e, że to byłby Holokaust, e, ale... Holokaust sylfów, ale whatever. Jak, jak, jakby... Jestem gnom. Ło. Nie widzę tych małych, oni tak szybko chodzą. Wszystkie, wszyst-, wszystkiego po prostu nienawidzę w tej grze. Tu, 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 tu. Tu. Ha! Co z tym zrobić? Nie wiem, to jest jakby dead end, jak to się mówi. Czekaj. B chyba coś zrobić, podnieść. Ym, jakby... Nie wiem. Okej, ponownie e, użyję mojej magicznej mocy, czyli korzystania z YouTube'a i widzimy się za moment. E, okej, ogarnąłem to. Koledzy i dziewczęta. E, wiemy, gdzie jest tu złoty kwiat. Teraz tutaj patrzcie.
Wow, na respie mnie już zabiło. Ktoś nie przemyślał niektórych respów. Czekaj, czekaj, czekaj. A jeśli wejdę pod to... Nie zabiję mnie. Jaki? Fajne. E, ogarnąłem dzięki mocy Boga YouTube'a, czyli po prostu YouTube'a. Dziękujemy YouTube'owi, że jest z nami. Amen. <laughs> e, bo już wiem, gdzie tu iść. Tutaj. Szkoda, że gra tego nie tłumaczy. Super. E, kolego. Perfect, you great explorer, my hairy friend. Gny. Ma, masz to jajco w frajerze. No i słuchajcie. Zobaczę, ile chwila trwa wideo. Minuty już będę się śpieszyć, jako już jest e, w moim pokoju upał. Taki upał, upał, ultra upał. E, I się za chwilę spalę, dlatego też e, będę musiał włączyć wentylator i no cóż, kończyć ten odcinek. E, tak tylko mówię, mam nadzieję, że wam się podobał. E, wpadajcie na Unię Weebów, mój serwer Discordowy. Nie, do filmików YouTube, a jak tylko, ja tak tylko mówię ogólnie dla weebów i tak dalej. E, I na cukiereczki Astfolo, kan, kan, Cukierkuna, Discord i HoloPoland Official, czyli ogólnie całą naszą grupkę VTuberów polskich. A ja się już z wami żegnam, to był Rodant i pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Sayonara.